Iwano-Frankiwsk to niezwykłe miasto na zachodzie Ukrainy, które każdego dnia zachwyca mnie swoją historią, kulturą i klimatem. Mimo że nie jest tak duże jak Kijów czy Lwów, ma w sobie coś, co sprawia, że czuję się tu jak w domu. Miasto powstało w siedemnastym wieku, założone przez Andrzeja Potockiego i od tamtej pory nieustannie się rozwija, będąc świadkiem wielu wydarzeń historycznych. To, co najbardziej lubię w Iwano-Frankiwsku, to jego urokliwe, zabytkowe centrum. Spacerując po placu rynkowym, można poczuć atmosferę dawnych czasów. Rynek otoczony jest eleganckimi kamienicami, a centralnym punktem jest ratusz, który swoją architekturą nawiązuje do tradycji dawnej Polski i Austro-Węgier. Kiedy przechadzam się tymi uliczkami, czuję, że historia tego miejsca żyje w murach starych budynków i w bruku, po którym stąpam. Jednym z moich ulubionych miejsc w mieście jest Park Szewczenki Oaza Zieleni, gdzie można odpocząć od miejskiego zgiełku. Uwielbiam tam spacerować, zwłaszcza latem, kiedy drzewa dają przyjemny cień, a kwiaty zdobią alejki. W parku często odbywają się różne festiwale i wydarzenia kulturalne, co czyni to miejsce jeszcze bardziej żywym i interesującym. Iwano-Frankiwsk jest również miastem pełnym kultury. Odbywa się tu wiele koncertów, wystaw oraz festiwali, które przyciągają zarówno mieszkańców, jak i turystów. Lubię odwiedzać lokalne teatry oraz kina, gdzie można zobaczyć zarówno lokalne produkcje, jak i światowe hity. Ciekawym miejscem jest także Muzeum Przykarpacia, gdzie zgromadzono bogate zbiory ukraińskiej sztuki i historii. Jednak tym, co najbardziej wyróżnia moje miasto, są jego ludzie. Mieszkańcy Iwano-Frankiwska są gościnni, przyjaźni i otwarci. To oni tworzą niepowtarzalną atmosferę tego miejsca, sprawiając, że czuję się tutaj wyjątkowo dobrze. Iwano-Frankiwsk to miasto, które łączy w sobie tradycję i nowoczesność, a jego piękno i różnorodność sprawiają, że zawsze chętnie wracam do jego uliczek.